Cześć, czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Platvat, czyli Tata, Gracz i Platyna, i zaczynamy kolejny odcinek The Last of Us. Jeszcze tutaj szybko pozwolicie, że łączę to, o czym zapomniałem. O, teraz wygląda to o wiele, wiele lepiej. Dobrze, nie przedłużając, zacznijmy dalej. Spotkaliśmy Marlene, jedną ze świetlików i przywódczynię świetlików, i zobaczymy, jak to się dalej wszystko potoczy.
Wiem, którędy pójść. Za mną.
No dobrze. Skoro tak twierdzisz. Okej, okay. Będzie trochę wspinaczki. To w górę. Mhm. Mam nadzieję, ale zaj fajna panorama. Aha.
O rany. To twoi ludzie?
Niedobitki. Dlatego zwracam się do was o pomoc. Tędy.
Czemu akurat teraz?
Siedzieliśmy cicho. Planowaliśmy wynieść się z miasta, ale wojskowi postanowili zrobić z nas kozła ofiarnego.
Zaleźli wam za skórę.
Próbujemy się bronić.
To? Pozwolicie, że weźmiemy to ze sobą wszystko i będziemy mogli już coś chyba zmontować. Okej.
Joel, pomóż mi.
No i jasna sprawa.
Hej, jak się trzymasz?
Przeżyję.
Czasem mam wrażenie, że w tym właśnie odnowieniu, że tak na PlayStation pięć powiem, to czasem szwankuje audio. Albo to jest moje wrażenie tylko. Tu się coś będzie działo chyba, nie?
Czekajcie, żołnierze. To jest wyjście. Drzwi pod mostem.
Nie wiem, czy mi się to podoba.
Możemy się przemknąć po cichu. Wiem, że to nie w twoim stylu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodźmy.
Może to szczury czy coś.
O, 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 o.
Ej, tutaj! Coś tam widziałem.
Pokaż się!
Kurde.
Kurwa mać, powiedz, że to widziałeś!
Tutaj!
No niestety. Po cichu wyszło jak zwykle.
Nie trać ich z oczu!
Tu jest! W budynku!
Okej. Okay. Troszkę ich tam jest. Tutaj cięcie. Trochę jest za jasno, kurde. Troszkę. R T S może. Dobra. Idźmy dalej. Wszyscy zostali tutaj usprawiedliwieni. Jeszcze ktoś jest. No nie, tu nie było. Hmm? On tutaj. Tak. To jest.
Tu jeszcze jeden. Butelka, dobra.
Cholera, dopadli Warrena.
No świetnie.
Żegnaj, przyjacielu.
Musimy iść, Marlene. Zaraz tu będą kolejni żołnierze.
Racja. Chodźmy. Już niedaleko.
Tu? Mada.
Szybko do środka.
Gdzie idziemy, Marlene?
Tędy. Już niedaleko.
Ciekawe, czy w żadną pułapkę tu nie wpadniemy teraz.
Nic ci nie jest?
Resztka mi sił, ale dam radę. Jesteśmy już blisko.
Mhm.
Obowiązuje godzina policyjna. Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze.
No, grubo.
Co będziemy szmuglować?
Pokażę ci. Obowiązuje godzina policyjna. Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze.
A nie co.
Joel, pomóż mi.
Hej, hej, hej. No chodź tu, wstawaj.
Odpieprzę od niej!
Hej, hej!
O.
Puść ją.
Eli.
Zaczęliśmy teraz werbować dzieci?
Ona nie jest świetlikiem.
O rany. Co ci jest?
Spokojnie, wyliżę się z tego. Sprowadziłam pomoc. Ale nie pójdę z tobą.
W takim razie ja też zostaję.
Ellie, nie dostaniemy drugiej szansy.
Ej, chodziło o nią?
Moi ludzie będą na was czekać przy ratuszu.
To spory kawałek drogi.
Poradzicie sobie. Odstawiacie ją, wracacie i broń będzie wasza. Dwa razy więcej broni.
A powiesz nam, gdzie ją trzymacie?
W naszym obozie.
Ruszymy stąd dopiero jak ją zobaczę.
Pójdziesz ze mną. Obejrzysz sobie broń, a ja się opatrzę. Ale ona nie może iść do tamtej części miasta. Joel jej popilnuje.
O nie, nie, nie podoba mi się to gość.
Gówno, nie zostanę tu z nim.
Ellie!
Czemu im ufasz?
Byłam blisko z jego bratem Tomim. Mówił, że w razie kłopotów on mi pomoże.
To było przed tym, czy po tym, jak was porzucił?
Ciebie też zostawił. Był dobrym człowiekiem.
Słuchaj, weź ją do północnego tunelu i poczekaj.
Chryste.
To jest tylko przesyłka.
Marlene.
Nawet nie próbuj. Będzie dobrze. A teraz idź.
Uwijajcie się. A ty, trzymaj się mnie. Idziemy.